My sobie rozmawialiśmy trochę o tym na zewnątrz.
Mhm.
Nie chcę mówić o tym, co robię z pieniędzmi. Natomiast głównym źródłem dochodu są programy, które wciąż się sprzedają.
Czyli produkty cyfrowe.
Tak, które wciąż, wciąż się sprzedają.
No i widzisz, Zen Jaskiniowca zarabia najwięcej na swoich programach, czyli na produktach cyfrowych. Wiesz dlaczego? Bo sprzedają się na automacie i bez limitu. Jeden jego produkt może kupić sto, a nawet milion osób w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zero przesyłek, zero magazynów, zero męczenia się z pracownikami i zero rozmów sprzedażowych. Myślisz o podobnym biznesie? Mogę Ci w tym pomóc. Napisz do mnie na Instagramie lub na Facebooku wiadomość o treści biznesplan, a dam Ci gotowy plan, jak stworzyć i sprzedawać swoje produkty cyfrowe. Link do moich profili znajdziesz w opisie pod tym filmem. Nie czekaj, działaj tu i teraz.
Wybacz mi bezpośredniość pytania, ale z drugiej strony po co ja cię przepraszam, skoro ty sam się nie pierdolisz, jak w ogóle komunikujesz się ze światem, z ludźmi. Zapytam wprost. Przez te wszystkie lata znam niektórych z twoich klientów, nie raz, nie dwa słyszałem, jakie stawki bierzesz. Tak na, tak na marginesie gratulacje, bo jeżeli ludzie są gotowi płacić ci takie pieniądze, to poziom twojej skuteczności musi być kolosalny, tym bardziej, że to nie są głupi ludzie. A tacy ludzie nie zostawiają takich pieniędzy u przypadkowych osób.
Kolejny powód, czemu Mazur tak dobrze zarabia? Bo się ceni. Sprzedaje programy cyfrowe, ale też działa indywidualnie. I jak sam prowadzący mówi, jego stawki są ogromne. Ile bierze? Może kilkadziesiąt tysięcy za współpracę, a może więcej. Tego nie wiemy, ale to nieistotne. Klucz jest taki, on wie, ile jest wart. A wielu przedsiębiorców w Polsce się nie ceni, bo nie wierzy w to, co oferuje.
Więc obstawiam, że przez te, przez te kilka lat spokojnie pod kątem majątkowym wbiłeś się na status milionera.
Z moich obserwacji wynika, że Mazur osiągnął taki sukces z projektem Zen Jaskiniowca, bo był w ruchu. Non-stop wrzucał filmy na YouTube oraz wrzucał swoje przemyślenia na bloga. Nie bał się, mówił, co myśli. Był szczery, bezpośredni, z podejściem. Są ludzie, którzy pierdolą głupoty, a ja to rozbiję i powiem swoją prawdę. W końcu nagrał film o Robercie Grynie. Gryn to zobaczył, zaprosił go na wywiad. I zobacz, do czego prowadzi działanie. Ruszasz się, próbujesz, wrzucasz filmy, nawet jak na początku nie ma efektów. Ale w końcu coś zaskoczy, ktoś cię zauważy, zaprosi na wywiad, obejrzy to kilkaset tysięcy ludzi, sprzedaż idzie w górę i biznes zaczyna lecieć.
I to właśnie doprowadziło Mazura do sukcesu. Te wszystkie jego ruchy, które robił, otworzyły mu drogę do wywiadów, konferencji, większych zasięgów i zarobków.
I ten najbliższy krok, jeżeli chodzi o twój rozwój, to będzie między innymi ten program a propos tego segmentu naszej rzeczywistości, naszego życia.
Tak, będę, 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 chcę, chcę wypuszczać um, programy, które będą segmentowane, w sensie będą rozwiązywały konkretny problem, który uważam, że można rozwiązać w znacznie bardziej elegancki sposób, jak chociażby ten program o tym, jak schudnąć czy utrzymać wagę bez bycia na diecie.
Mhm.
To jest to. I, i potem prawdopodobnie w przyszłym roku będę chciał wypuścić program biznesowy, w którym będę mówił o tym, jak ja postrzegam marketing, branding i sprzedaż również osobistą.
Mhm.
Nie? Znaczy dam moją perspektywę, bo, bo to są tak ogromne, wiesz, tak ogromne obszary, że nie ma jednej metody.
Zajebiście.
Nie? Jak powiedzmy jestem w jakimś tam, więc, więc, więc prawdopodobnie jakby i, i, i jeżeli znajdę ciekawe rozwiązanie na jak, jakiegoś problemu, to wtedy będę chciał o tym mówić.
Tak.
Więc to są plany, jeżeli chodzi o Zen Jaskiniowca na powiedzmy najbliższy rok czy półtora.
Mazur się nie zatrzymuje. Ma wizję, planuje kolejne produkty, chce pokazać swoją prawdę i metody, które u niego zadziałały. W to wierzy i chce się tym dzielić. I to jest pierwsza rzecz. Druga. Działa dopiero wtedy, kiedy czuje, że to ma sens. Nie wypuszcza byle czego, żeby zarobić. Produkt wychodzi wtedy, kiedy metoda działa i on naprawdę chce to dać światu. I właśnie dlatego jego produkty są tak zajebiste, ludzie je polecają, działa poczta pantoflowa i sprzedaż leci w górę.
Wiesz, ta... A stary, bo jak na przykład mnie przedstawiają, prowadzi podcast i blog. Kurwa. Każdy może prowadzić podcast i blog. Okej, nie każdy może prowadzić, tak, ja rozumiem, ale jakby to nie jest dla mnie sukces prowadzenie podcastu, ani nie jest dla mnie sukcesem prowadzenie bloga.
Mm.
Na przykład jednym z ogromnych sukcesów jest dla mnie to, że ja po pierwsze wprowadziłem zmiany w moim życiu i że moje życie wygląda tak, jakbym tego chciał i żyję tak, jak chcę. To jest dla mnie jeden z warunków, a czy nie z warunków, ze wskaźników sukcesu, że po prostu żyjesz na swoich warunkach. To było dla mnie zawsze bardzo ważne. Pieniądze, wiesz, ja, jak nie miałem pieniędzy, to mi się wydawało, że są najważniejsze. W momencie, w którym mam pieniądze, to nie są dla mnie najważniejsze i ja wolę po swojemu zarobić mniej, niż zarobić więcej i dać na kompromisy, które mi nie pasują. Ale to jestem ja, prawda? Nie każdy.
Jak widzisz, Mazur mówi wprost. Najważniejsze dla niego to wolność. Żyje po swojemu, prowadzi biznes na swoich zasadach, nie ciśnie się dla kasy, nie pracuje z kim nie chce i nie robi rzeczy, których nie czuje.
Dlatego mu to wszystko wychodzi.
I fakt, że ja potrafię przenieść to, co kiedyś siedziałem i ślęczałem nad książkami i rozkminiałem i zastanawiałem, potrafię przenieść na ludzi, którzy funkcjonują na takim poziomie i że to działa, to jest dla mnie zajebisty powód do dumy. Nie? Wiesz, że nie jestem teoretykiem, który po prostu sobie siedzi i pisze. Wiesz, bo czasami się pojawiają takie komentarze, że a, to wiesz, tam koleś, kurwa, tam pisze i gada i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ ja się nie obnoszę i nie lubię się obnosić, jestem schowany i jakby mówiliśmy sobie o tym, jakby nie, nie mam potrzeby, żeby być bardzo wyeksponowanym i chwalić się, z kim pracuję, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi biznesu, w ogóle nie chcę tego robić, oni też tego zazwyczaj nie chcą robić. To wiesz, to takie właśnie, że tak powiem, projekty jak ten Ultra Baltic, jak właśnie praca z takimi ludźmi, jak praca z Anielą Bogusz, czyli z Lil Masti, wiesz, i to jest, to jest coś, co pokazuje mi, że naprawdę można zajść bardzo daleko, jak się da sobie szansę, bo gdyby ktoś się mnie spytał, jak zaczynałem, czy to jest możliwe, to nie, nie, nie uważałbym, że to jest w jakikolwiek sposób możliwe, wiesz, że nie uważałbym, że jest możliwe, żeby do mnie, człowieka, który nie ma formalnego wykształcenia w psychologii, przychodzili psycholodzy, żeby się ogarnąć.
Mhm.
No.
No i jak widzisz, Mazur podchodzi do biznesu głębiej niż tylko dla zysku. Ogromną satysfakcję daje mu obserwowanie, jak jego klienci osiągają spektakularne sukcesy, zdobywają medale, rozwijają swoje firmy i znacząco zwiększają zyski. I to właśnie, moim zdaniem, sprawiło, że o Mazurze zrobiło się tak głośno i że dziś tak dobrze zarabia. Pasja i szczera chęć pomocy innym to klucz do ogromnych zysków w biznesie. Cały wywiad możesz obejrzeć na kanale Przygody Przedsiębiorców oraz na kanale Rafała Mazura. Link zostawiam w opisie pod tym filmem.